Tyle czasu nietykany.
Kija trzeba tykać co jakiś czas. No to jest syzyfowa robota, po co ty to tniesz, jak to znowu wyrośnie?
Ja. Nie, no bo właśnie widzowie mówili, że opryski niszczą, że to, że tamto.
Awarię mamy. Kręcił się, nie wiedziałem, co to jest, bo takie zielone.
Dzień dobry, dzień dobry. Dawno nas nie było.
I znowu jesteśmy.
<laughs> Kierunek siedlisko, jesteście gotowi? Nie byliśmy na siedlisku już dwa tygodnie. Wiemy, że były wielkie huragany, burze. Ciekawe, jak basen przetrwał, jak trawa urosła.
Właśnie, trawa.
Ogólnie, jak to wszystko wygląda. No ja już się nie mogę doczekać, że będę kosić. Mamy szesnastą czterdzieści, to tak do zachodu słońca mi zejdzie. No i zobaczymy, co tam dalej się wydarzy, jaki pomysł do głowy wpadnie. Może jakiś remoncik? Chyba nie. No nic, lecim! Piękna pogoda jest, jakbyście nie zauważyli. O, żniwa tam już są, czerwony kombajn na polu. Ciekawe, jak tam u nas, musimy to ogarnąć. A przed nami przyczepa wiezie przyczepę i to aż trzy. Jakby z takiej przyczepy zrobić sobie przyczepkę taką kempingową, tylko materac, spanie i ciąg- auto, żeby...
Namiot na, namiot na tym ustawić i masz przyczepę kempingową.
Namiot to ja sobie mogę ustawić wszędzie. No ale materac i jakiś deseczek, coś obić z dykty.
Ale miała być namiot na kółkach.
Namiot na kółkach. Jak przewozić namiot na kółkach? To przecież...
No na przyczepie.
Ale jak jedziesz, to jest siła, wiatr, moc, to by ci się porozrywało. A tak z dykty, znaczy z dykty, no nie z dykty, <laughs> nie, ale yy, z tego, no z czegoś się robi, nie? Z tej płyty takiej O S B. I ją obić jakimś, wiesz.
Ty weź obij siebie, weź. Wyłącz to.
Oj, oj, oj. Zobaczcie, jaki
Dobrze, że akurat miał przystanek, to zjechał.
kombajn. To jest chyba bizon, nie? O, a tam już jedzie rolnik i wiezie zboże.
O, to już żniwa na całego są.
Tak, no jest pogoda, to korzystają, nie? Najlepiej jak idą te grady, to wszystko mają zniszczyć plony, a już można zbierać, no to pewnie nie ma co czekać.
No. No, ja dzisiaj czytałem gdzieś tam w Świętokrzyskim, tak, zniszczyło wszystkie zboża, kukurydzę i inne historie, że już mają po żniwach, nie? Nie mają za co żyć. Masakra z tymi pogodami.
No właśnie, rolnik cały rok pracuje i tak naprawdę nie wie, co zbierze, ile zarobi, czy w ogóle zarobi. Masakra. Ciężka praca jest rolnika, tak naprawdę całe jedzenie zależy właśnie od rolnictwa.
Zaraz się okaże, czy basen chyba stoi. Basen.
Basen stoi.
Ha.
U nas już po żniwach. Bele są zrolowane, zbelkowane, czyli dzisiaj weekend mamy na Bali.
Ale napadało do tego basenu małego. O, ale naciągło się tu. Ciekawe po dwóch tygodniach, jak ta woda wygląda. Gorąca z wierzchu, jak ostatnio. trzydzieści stopni. O, na dole chłodniejsza. Jest jeszcze tabletka? Już chyba nie ma tabletki. Trochę liści powpadało. Będzie trzeba wyłowić. Dno jakie? Okej, nieźle. Tradycyjnie tobołki wypakowane i tradycyjnie przestawiamy tipka w cień.
No proszę, dzieciaki ledwo wjechaliśmy, już w basenie siedzą. Szybko, wszystko rozebrane już do wody. A ja zrobię tam coś do jedzonka, czyli dzisiaj tak na szybko. Tak, obiado, kolacja będzie makaron z pesto. Nie chce mi się nic innego robić, więc dwadzieścia minut i będzie co zjeść. Wstawiamy wodę, no nic trudnego, nie? Później wrzucimy makaron, pesto gotowe i tyle. Pokażemy, jak się zrobi. Lodóweczka po trasie się sprawdziła. W środku wygląda tak. Do tego jeszcze były dwa wkłady, które już są w zamrażalniku. Jestem w Netto i zobaczcie, taka cena takiej chłodziarki z wkładami, a że jeździmy na siedlisko i ta torba termiczna nie za bardzo się sprawdza, to chyba dokonam dzisiaj takiego zakupu. Ona jest, ile to pojemność? dwadzieścia cztery chyba litry. Tak. No i zobaczymy ją sobie już na spokojnie w domku. Biorę ją. Zobaczcie, jakie szklanki. I taka szklaneczka z dekoracją piętnaście złotych. Myślę, że dla dzieciaków fajna sprawa. Nie wiem, jak to się sprawdza. Czy to bardziej do zimnych napoi, czy do ciepłych, ale tak to bardzo fajnie wygląda. No i na taki przejazd, nie wiem.
Do paru godzin to chyba utrzymuje, nie wiem.
sześć godzin niby jest napisane.
No, sześć godzin jakąś tą temperaturę. To jest fajny pomysł, jak idziecie sobie gdzieś nad wodę, nad jeziorko czy coś.
No, albo w góry, nie?
W góry to może niekoniecznie, ale nad jezioro, jakiegoś arbuza, coś co potrzebuje być w chłodnej temperaturze i lepiej smakuje, jakiś napój, w zależności co kto lubi, to już i dwadzieścia kilo w to wchodzi.
dwadzieścia kilo możecie w to wpakować.
To jest ogólnie takie no leciutkie, nie?
No, puste, leciutkie.
No to jak właśnie jedziemy do miasta po lody, no to akurat na, na taką trasę, jak jest, nie wiem, tam trzydzieści stopni w cieniu.
Tak, no ja to bym tego tak używał, wiesz, żeby przejechać stąd do domu, coś zabrać z lodówki, no to te...
No tak, żeby już tutaj nie łazić po sklepach, tylko po prostu z domu pakujemy i tu przywozimy, nie?
No, takie góra dwie godziny, nie? Dwie, trzy godziny to spokojnie to wytrzyma, nie? No niby tu do sześciu jest napisane, ale myślę, że te dwie godziny to jest akurat.
No.
Ja tu mówię na to taka lepsza torba termiczna, nie?
No, dziś... No. A dzisiaj...
No bo przynajmniej się zamyka, a nie jak torba się rozwarstwia cały czas.
Dzisiaj jemy pesto. Jeszcze muszę wam się pochwalić albo pożalić, nie wiem. Bo kupiłam w końcu na siedlisko mopa, bo przywiozłam tego mopa z domu. Taki mop Vileda Professional. Był sobie w domu i przyjechał na siedlisko, no i stwierdziłam, że nie będę tak mopów wozić. I kupiłam dzisiaj takiego Vileda Ultra Max.
Też Vileda. Mimo że Vileda się zawiodła, elektryczna ta parowa.
Elektryczna, tak, o. Buty, bo w zestawie były, tak, bo ostatnio się rozklekotały, więc tak.
O, w zestawie był?
No i moje takie pierwsze spostrzeżenie i porównanie to po pierwsze kij. Ten jest taki stabilny i teleskopowy. O. I on się fajnie sobie chowa i taki mi bardziej odpowiada. A ten jest, no, składany.
Składany.
I ten się wydaje taki w użytku.
A. A mi się wydawało, że ten jest lepszy właśnie, możesz go sobie złożyć.
No ale ten do takiej wielkości to nie jest jakaś taka duża. Ten jest składany, ale jakiś już taki w dotyku jest szajski. O, tu już coś.
Aha. Czyli dlatego on zostaje tutaj.
Dlatego on zostaje tutaj, a tamten wraca, żeby nie tak.
Żeby go nie składać, nie rozkładać co chwilę.
Już tu mi nie wiem czemu, ale coś, widzisz, białego wystaje.
Pokaż. Białego wystaje. To dobrze.
No nie wiem.
<laughs>
To powinno być bardziej wciśnięte chyba.
Dzisiaj kupiony, także raz był tylko złożony i rozłożony i
Się tak, tu się tak rozwarstwiło? Tak w tamtą też było?
no zobacz, tam to nie widać różnicy na łączeniach, a tutaj o, o dobra, weszło.
Dobra, bo to jest tak. Tu się wkręciło za mocno i to nie jest tak, że pchasz na siłę, nie?
Aha, tylko wkręcasz.
Tylko jak tu masz luźniej, o, to jest to wchodzi elegancko i wtykasz i skręcasz, wtedy tam, tak, wtedy tamto to czarne się wkręca i klinuje się wtedy, nie?
Czyli to wszystko po palcu musi iść. I zaklinuję, okej. No i tutaj no to już wiadomo, trzeba wkręcić do tego.
O, i teraz o, jest opór, nie?
No ale zobacz nawet sam sobie w dotyku, to mi się wydaje takie, jakby się miało za chwilę złamać pod jakimś tam tym, a ten jest taki po prostu,
Nie, no dobry jak kij do malowania.
ale zobacz sobie ten.
No tak, to jest chyba jakieś metalowe, a to jest aluminiowe.
No, także różnica, znaczy nie wiem, bo ten w Carrefourze podobno kosztował około sto pięćdziesiąt, jak go kupiłam w Netto za osiemdziesiąt dziewięć złotych, a ten na Allegro kupiłam chyba też za niecałą stówkę, ale to ponad rok temu. Kupiłam go po tym, jak ten parowy się skrzaczył, to znaczy popsuł. No rok albo nawet i lepiej. I, i z tego jestem zadowolona. I on też jest na takie właśnie, o, ciekawe, czy te same wkłady będą pasować do Ultramax i do tego.
Powinno tak, uniwersalne powinno być.
No, niby nie.
No i chyba pasują.
To trzeba tylko zobaczyć, jaka jest kwestia ceny w internecie, zakupu do tego i tego i, i pasuje.
Ale takie, takie szerokie, tak ma być?
No tak, no to jest do mycia.
Aha.
No to, ten jest oryginalny do...
Taki sam.
No, taki sam. Może troszkę mniejszy, bardziej taki naciągnięty. A tu jest taki no luz. No ale na upartego ten i ten wkład będzie dobry i do tego, i do tego. Także jeśli miałabym Wam polecić z takich mopów na kiju, to ten Professional.
Ale ten też jest ok. Jak ty go rozkładałaś? Może ty go źle rozkładałaś? Ciągnęłaś, tak?
To nie chodzi o to, ogólnie mi jakoś nie leży.
Aha.
Za krótki kij, a ten sobie wyciągnę na długość jaką...
No dobra, a...
Ten jest max taki, nie?
a...
A yy, max taki. A ten jak sobie wyciągnę, o, to zobacz. Sobie regulujesz jak chcesz. A ktoś jest wyższy, ktoś jest niższy.
Nie no, teleskopowy jest lepszy, bo masz większe pole manewru, nie? A tu złożysz i zawsze taki jest.
No tak. No i już nie dłuższego nie zrobisz, żebyś nie wiem jak sobie kręcił.
No. A, a potrzymaj. Bo chcę zobaczyć, jak to się rozkłada, nie? Powinno się rozkręcać.
No rozkręca się i wyciągasz.
I później wkręcasz.
No nie, nie ma tu żadnej filozofii w tym skręcaniu i tak dalej.
Hmm. Nie na siłę, jakbyście takie coś mieli, to nie pchać na siłę, tylko wkręcać i rozkręcać.
No i to wiaderko niebieskie jest y, troszkę węż, węższe, a to mi odpowiada, bo nie ma za dużo miejsca na przechowywanie, więc to też zaważyło na tym, że zostaje w domu. No i nie, no ten mi po prostu leży, no.
Z, z tym jesteś zżyta już tyle lat.
Tak, no ja tak mam.
On ciebie rozumie, ty jego rozumiesz, dogadujecie się.
No ja tak mam, że jak coś służy, działa, no to po co mam wymieniać, po to tylko, żeby wymienić, nie?
A ten się nazywa Professional, a ten Ultramax.
A ten? Tak. Podobne właśnie te wyciskacze są i tak dalej, tu, tu jakaś tam...
Ale wiesz co, tak ogólnie jak patrzę wizualnie, to ten plastik, a ten plastik, ten wydaje się taki bardziej delikatny, ten czarny, nie? Tutaj to też takie bardziej cienkie jest niż to.
No...
Takie, no już to widać, że było kupione za dawnych lat, gdzie jeszcze produkcja była ciut lepsza, a to już jest taka typowa masuwa.
No nie wiem. W każdym bądź razie się cieszę, że mam takiego kija i ten wraca ze mną, bo jednak w Łodzi więcej czasu mam, muszę, nie wiem czy muszę, czy mam, ale zmywam tam podłogi, więc chcę tego mieć w domu. Może tak, zakończmy tą moją wenę.
Dobrze, dobrze mieć swojego kija w domu.
Tak, tak, kije są przydatne. Kogoś pogonić albo coś. O, i już złożony.
Dobra.
A, stój!
Aha, ucieka jednak.
O, obrażony, tyle czasu nietykany.
Hmm. Kija trzeba tykać co jakiś czas.
Tak, żeby się nie obrażał. Makaron zanurkował. Pogotował się, ja wiem. Z dwie minutki i teraz wyłączamy gaz. Zostawiamy go tak na dziesięć piętnaście minut i on sobie dojdzie, a gazu już nie marnujemy. Tak naprawdę, no, no tak od wrzucenia, żeby on się, ta woda z powrotem się zagotowała z minutkę i później już bez gazu makaron sobie dochodzi. Zaczynamy. Nie wiem, tak myślę, czy skosić dzisiaj trawę, czy nie, jest gorąco, ale no będzie mnie to mierzić, no muszę to zrobić, bo tak to głowa nie będzie odpoczywać. Lubicie czegoś fajnego się napić w gorący dzień? Dzisiaj coś takiego mi w ręce wpadło w sklepie. Syrop barmański, Mojito Mint. Zobaczymy, czy to, czy to fajnie będzie e, smakować. Wyjmiemy wodę z lodówki. Ja myślę, że jeszcze fajnie jakby było e, lód, kostki lodu do tego i może jeszcze mięta by się fajnie zgrało. No, ale znacie nas, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Fajnie pachnie, tak miętowo, rześko. No to nalejemy sobie, a co tam? Zamerdamy. Czuć miętę. Trochę za dużo wlałam, nie lubię tak bardzo słodkiego. Fajnie. Fajnie smakuje, tak orzeźwiająco. Tylko trzeba mniej wlać, bo jest bardzo słodki, chyba że ktoś lubi tak. Zimna woda z lodówki, jak macie kostkę lodu. Jak już dzisiaj jesteśmy w takich polecajkach, to właśnie kupiłam sobie taki zapach z pachnącej z szafy y, słoneczne popołudnie. I on tutaj sobie ma w składzie brzoskwinie, białe kwiaty, fiołek, mech dębo... dębowy mech? Tak, mech dębowy, drzewo sandałowe. Powiem wam, że taki fajny, fajny zapach, podoba mi się, więc zostaje u nas i tyle. O, pan Piotr zawitał.
Majster przyszedł.
Majster, jak ci ten zapach leży, czy nie leży? Wąchałeś?
Ja straciłem węch.
Aha. To zły znak, była już taka akcja.
Nie wracajmy do tego. O tym nie warto mówić.
A, w ogóle nie, to było w promocji. Yy, w Rossmannie chyba coś koło dziesięć złotych, normalnie chyba kosztuje piętnaście.
Wiadomo, nie?
Dusicie, bo ty to nie lubisz takich dziwnych zapachów.
Nie, ładnie pachnie. No.
Sandałami? Latem?
Nie.
Jakie nuty tam wyczuwasz?
Będę teraz ja pachniał.
<laughs> Nuty, no.
Nuty? Nuty smakowe. Nie wiem.
Aha. Jak nie spróbujesz, to nie czujesz.
Muszę się... No nie jest napisane, jaka to nuta.
Jest.
Tak?
No. Wiedziałeś, że jest mech dębowy?
Ja to nie wiem. Na, na dębie rośnie.
No nie wiem.
O, wypadło coś.
No tak, bo to było zatkane tym. Musiałam wyjąć i włożyć patyczki.
To dobrze, że kupiłaś zatkane, bo jakby ci sprzedali odetkane, to już by wywietrzało.
By się rozlało, no wiadomo. To już idziemy jeść?
No już jest?
No zobacz tam, zamerdaj makaronem.
Ja się nie, ja nie wnikam w twoje rejony, no. Ja nie...
Czy jest al dente? Czy nagięte? Czy jaki makaron tam jest?
Albo ugotowany, albo nieugotowany, no. Albo twardy, albo miękki, no. A nie jakiś dente, nadente, al dente. Ja wiem, kiedy jest woda ugotowana, no. Jak para leci z czajnika.
I się światło wyłączy, nie?
No, na przykład, tak. Albo jak jest gwizdek w czajniku, to wtedy tak. Ale czy makaron jest nadęty, czy nie, to nie wiem.
No to sprawdzimy. Ojej, jak mnie nogi bolą.
Po ty...
I jest nadęty już.
A nie, jak to się nazywa? Al dente?
Al dente, no.
A co to znaczy, że al dente?
Taki, no taki lekko twardy, ale ugotowany.
Aha, jak jest lekko twardy, to al dente, dobra, to będę wiedział.
Idealne. No to co?
A jak jest mocno twardy?
No to stoi. <laughs>
Tradycyjnie robimy smaka. W końcu ten makaron z pesto.
Taki prosta, ile ty musisz czekać, nie?
Kurczę. Jak ja lubię ten makaron z pesto. To jest takie proste jedzenie, a Monika to zawsze kombinuje, tak udziwnia w tej kuchni. Ja mówię, najprostsze, najlepsze. Najszybciej można zrobić.
No i chcę cię nauczyć, pokazać ci, kiedy jest makaron nadęty, kiedy rozdęty, a kiedy wydęty.
Ale ja umiem. Z... Dla mnie po prostu gotuję sobie makaron, wrzucam sobie pesto i jest. A czy on jest dęty, nadęty, to mi to jest wszystko jedno. Ważne, żeby był ciepły.
To za... To zamerdaj. Sprawdź, czy dobre pesto wybrałam, bo to ważne. Bo nie było tego ostrego.
Najlepsze.
My, Piotruś, lubimy takie ostrzejsze, to sobie daj. Tu jest papryczka ostra, bazylia, pomidor. Troszkę sobie dodaj tej oliwy do tego pesto i będzie fajne.
No dobra, no skoro tak mówisz. Samo to pesto jest chyba w miarę ostre już.
To nie jest, bo to jest bez papryczki, to jest tylko bazylia, pomidor i ser.
Nie?
Suszone pomidory. No, tu właśnie tego ostrego nie było z tą papryczką. Dlatego sobie wymyśliłam, że tą oliwę dorzucimy. No, na razie tak, jak coś to później się dorzuci. Smacznego. Kurde, nie mogę usiąść. A jak usiądę, to nie wstanę.
Kurde, komary.
A i znowu jesteśmy na siedlisku. Nie? Jak to szybko zleciało.
Wszędzie dobrze. I na siedlisku, i w górach. Jeszcze nie wiem, czy nad morzem jest fajnie.
<laughs> Wiesz, rok temu byłeś.
No to nie było fajnie.
Morze było fajne.
Mm. Smacznego.
Smacznego. Ja muszę sobie wymerdać dobrze, żeby każdy makaron był oblepiony. Wtedy wiem, czy sobie dokładam pesto, czy nie. O, widziałeś? Ale komary gryzą. Kurczę, miałam coś kupić na komary i mi wyleciało z głowy. No i taka historia nastała, że pojedzone. Trzeba by coś porobić z tą trawą, no to jeszcze nie wiem. Ale no męczy mnie to wszystko, co tu z powrotem powyrastało. No i z tą akacją dalej walczymy. W komentarzu też właśnie ktoś pisał, że też nie może sobie z tym poradzić, rozwiązania znaleźć.
Nie wiem, co zrobić. Nie wiem, jaka to będzie decyzja. Tutaj kolejne. Tutaj fajne jakieś takie kwiatki, y, samosiejki y, powyrastały. No ale oczywiście, no musi być akacja. Tu, tu, tu. No tutaj pełno. No dużo tego dziadostwa tu się rozsiewa. Cały czas co jesteśmy, to, to wyrywam. Nie wiem, jaki sposób na to. Chyba naprawdę zostaje oprysk, chemia, po prostu miejscowo tam, tam gdzie jest, bo, bo samo wyrywanie to, to jakby nic, nic nie daje, no. Miała szansę się nie plenić, tylko wyrywać. No nie wiem, no dzisiaj mi nic innego nie zostaje, jak to wszystko poobcinać, po, posprzątać i tyle. O, tutaj też. A! Jakiś wielki coś mi tu na kolanie było. Latają jakieś dziwne robale. No tutaj nie wiem, czy to kurde chwasty mi rosną, czy kwiaty, taki ze mnie ogrodnik. Muszę chyba wrócić do tego tematu i trochę się podszkolić. Dobra, jedziemy, żeby to znikło, panie.
Normalnie historia zatoczyła koło. Czuję się, jakbyśmy tu przyjechali pierwszy raz po zimie.
Nie wiem, mi już
Jak chcecie zobaczyć, to jeden z pierwszych filmów właśnie wyglądał podobnie jak teraz ten.
ręce i cycki opadają po prostu do tej akacji, naprawdę.
No to jest syzyfowa robota, po co ty to tniesz, jak to znowu wyrośnie?
Ja... Nie, no bo właśnie widzowie mówili, że opryski niszczą, że to, że tamto, że to nieekologiczne. No ale gdyby to niszczyło, to by tego w sklepie nie sprzedawali. A jeśli chce się pozbyć akacji i komar, oprysk mi nie pomoże, no to już nie wiem, co, co pomoże, bo ja już tracę tutaj do tego zapał, siłę i energię. Co jesteśmy, to po prostu tylko chodzę i, i wyrywam. Nie było nas dwa tygodnie.
Monia, to może tego nie, nie tnij dzisiaj, ale poczekaj, daj mi powiedzieć.
No i...
Pojedźmy jutro do Brico albo do jakiegoś innego ogrodniczego i kupmy coś na ten syf. Może to spryskamy i to wysuszy.
Ale to ci nie uschnie, to trzeba do korzeni dać, nie na liście.
No ale nie będziesz wiedziała, gdzie są korzenie, jak to wyrywasz.
Tam, wszystko stamtąd idzie, w tą stronę. Jak tam sobie przed wjazdem posadziłam iglaki, różne takie krzewy, to nic nie wyrosło, bo zła ziemia nie odpowiada. A tu jakieś chwasty, inne petunie, to o. Tu na całym podwórku chyba się rozkrzaczyło po prostu.
Podwórku. Zobacz, nawet opona wyrosła.
Ta opona tu nie wyrosła, tylko się wrosła, tu co chwila coś wychodzi po prostu.
Jeszcze jakieś skarby wygrzebiemy.
Tak, garnek ze złotem.
Tak jak widzieliście, tutaj już przejaśniało. Tutaj chyba na razie zostawiam i idę po prostu wejście do domu jeszcze odakacjuję, bo nie wiem jak to nazwać, nie? No, żeby to jakoś wyglądało, bo z ulicy i w ogóle z bramy to jak urbex.
Wyjąłem tą kosiarkę, chociaż trochę wykoszę. Sił trochę dzisiaj brakuje, ale chociaż troszkę tego podwórka, chociaż połowa może się skosi, będzie przyjemniej. Awarię mamy. Wkręcił się, nie wiedziałem co to jest, bo takie zielone, ale to jest sznurek, tylko z zielenia od tej trawy. Kurde, tyle tych sznurków tutaj powyciągane już było, ale jeszcze się jakiś znalazł. Myślę, że go jakoś wyplączę stąd. Normalnie kosiarka zaczęła podskakiwać. O, dobra, wylazł. Oczywiście odpiąłem od prądu, żeby nie było. Sznurek wyjęty. Widzieliście trochę na timelapsie, ile się skosiło. Skosiłem do basenu. Także taka trawa była. Taka teraz jest. O, tutaj widać efekty. Jeszcze trochę pokoszę. Jakoś idzie. O, Amonia dalej tam walczy. Nie poddajesz się.
Naprawdę mi tutaj cysternę Roundupu wylało.
Może trzeba zaorać to podwórko.
Nie uwierzysz, co się stało. Dostałam właśnie es em es a.
Aha.
Zdjęcie z ciastem salceson.
Aha.
Też skorzystałam z twojego przepisu, teściowa. <laughs> Proszę bardzo.
Tak?
No, no zobacz. Eleganckie wyszło, nie?
Fajnie.
No to niech smakuje. Wszystkim niech smakuje. A co tam? Piotruś elegancko skosił. Ja myślę, że na dzisiaj już koniec. Ja też już tu powycinałam. Tam y, ścieżkę na zachód wycięłam. I chodź, odpoczniemy. Ja już się cała...
Tutaj ten pasek do kosza i, i już.
Tak?
No, a przed bramą jutro.
Tak, no tam na spokojnie. Pomysł na pracę skończył się tak, że ręka poparzona od pokrzyw, nogi poharatane od akacji i to chyba nie był dobry pomysł. Piotruś przeniósł tutaj siedlisko nasze do siedzenia. No i czekamy na zachód i zaczynamy odpoczywać. Salcesonik, Monisia taki jakiś jogurcik. Włoski weekend się zapowiada. Zaczęło się od makaronu z pesto, teraz takie słodkości. No to jutro też coś wymyślimy. Co do tego deseru, to powiem wam szczerze, że dobre było, tylko jedną wadę miało. Za mało. Także jeśli gdzieś spotkacie, ja kupiłam to w Netto, to spróbujcie sobie. Bardzo fajny deserek.
Całą zgrzewkę se kupcie od razu, bo jak mało.
<laughs> Jak chcecie, żeby wady nie miało, to musicie no, wziąć odpowiednio do swoich możliwości, nie? No taki jeden pojemniczek, no to mało.
Dobrze, dobrze, zjadłabyś więcej, to wiesz. Jeszcze nie daj Boże, by w cycki nie poszło, tylko w co innego i co?
Niech cztery litery wiedzą, że mają panią.
Czapę se założyłem, bo mnie słońce grzeje.
Słońce ci grzeje o godzinie dwudziestej. No powiem ci, że nieźle. Korzystaj.